Kończy się pierwszy sezon politycznych zmagań nowego Sejmu wybranego w październiku 2023 roku. Jaki był i co nas czeka po wakacjach? O tym w dzisiejszym programie Rzecz o Polityce. Joanna Ćwiek-Świdecka, zapraszam. A Państwa i moim gościem jest pan poseł Kamil Wnuk, poseł Polski 2050. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktor. Dzień dobry państwu.
No właśnie, jak zaczynał się Sejm, mówiło się o Sejmflixie, mówiło się z uwagi na wysoką oglądalność Sejmu, na duże zainteresowanie transmisjami, tym, co się dzieje. Teraz wydaje się, że emocje wokół Sejmu, wokół transmisji opadły. Dlaczego?
Znaczy na pewno 15 października była ważną cenzorą, jak chodzi o historię Polski, ponieważ była największa frekwencja w historii wyborów po 1989 roku i było ogromne zainteresowanie Polaków tym, co się dzieje tutaj w Warszawie, tym, co się dzieje w Sejmie. I bardzo dobrze, że tak było, bo dzięki temu ludzie troszkę zobaczyli od kuchni roboczo, jak to wygląda, jak wygląda nasza praca, jak wygląda procedowanie różnego rodzaju projektów. Natomiast wydaje mi się, że też ten maraton wyborczy, który był, czyli mieliśmy wybory parlamentarne na jesień, wiosną mieliśmy najpierw wybory samorządowe, później wybory do Europarlamentu, trochę rzeczywiście zmęczył społeczeństwo. To widać było to także po frekwencji wyborczej, że ludzie no po prostu nie poszli tak, frekwencja nie była taka wysoka w wyborach wiosennych, taka jak była na jesień. No i druga kwestia też, no, część ludzi, zwłaszcza młodych, bo to młodzi ludzie przede wszystkim poszli do wyborów na wiosnę. Myślę, że dzisiaj są takie czasy, że od razu oczekują efektów pewnych działań, pewnych prac. No a polityka ma to do siebie, że cały projekt ustawodawczy, nasza konstytucja i tak dalej, że nie da się wszystkiego zrobić od ręki i te program wyborczy, który my chcemy realizować, który chcą realizować nasi koalicjanci, no nie da się wszystkiego zrobić od zaraz. Stąd też, że myślę, że troszkę zmęczenie jest tymi trwającymi procesami. No i część tych procesów rzeczywiście się troszkę wydłuża, no i a społeczeństwo by tych efektów oczekiwało pewnie zgoła szybciej.
No właśnie, a może to jest kwestia właśnie, jeżeli już się trzymamy tematyki serialowej, może to jest kwestia niskiej dynamiki, może za mało się dzieje, zresztą są takie zarzuty do obecnej koalicji, że za mało zrobiliście.
Znaczy na pewno, jak już mówimy w tej tematyce serialowej, to ten główny aktor tej sceny politycznej myślę, że się stara i na bardzo wysokim poziomie pracuje i wykonuje swoje obowiązki. Natomiast no, część tej sceny politycznej rzeczywiście być może czasem wiele rzeczy mówi, później nie zawsze to jest realizowane, to o czym się mówi i to czasami być może jest z tym też związane, że ludzie rzeczywiście oczekują tu i teraz.
w tym świecie konsumpcyjnym, a no nie zawsze tak to po prostu może wyglądać. A kolejna też kwestia jest taka, że ludzie widząc od kuchni, jak zachowanie niektórych osób, jak to wygląda, jakimi słownictwem, jakim się wyrażają, jak traktują drugiego człowieka, no to zwyczajnie w świecie po prostu przestaje się tym interesować, no bo zobaczyli, że w tych izbach parlamentu rzeczywiście gdzie powinna być wysoka jakość dyskusji społecznej, politycznej, rozmowy, dialog i komunikacja, to często jest zwykłe chamstwo i obłuda w jakiejś sposób.
Nie zmieniła się kultura polityczna, nie zmieniła się jakość debaty w nowym Sejmie? Bo marszałek Hołownia mocno się starał, żeby tak było, ale
Znaczy myślę, że częściowo się zmieniła. Przede wszystkim jak chodzi o prowadzenie tej debaty, to rzeczywiście bardziej są stopowane i ukrócane pewne zachowania, no i są ogromne kary finansowe za łamanie zasad tej debaty publicznej i to się rzeczywiście zmienia. Natomiast mam wrażenie, że część osób po prostu nie potrafi w inny sposób niż atakując drugą stronę rozmawiać i nadal to robią. I żeby była jasność, ja tutaj nie mówię tylko o obecnej opozycji, ale mówię o nazwiskach, które no, pani redaktor na pewno też kojarzy z tej właśnie dyskursu politycznego po obu stronach barykady.
no właśnie, poziom debaty to jedno, a poziom dowiezienia projektów to drugie. Sprawa z dekryminalizacją aborcji, na co liczyły kobiety, co było bardzo głośne w kampanii i co nie wyszło. I to jest chyba ogromny problem. Dzisiaj jest protest kobiet. Kobiety znów wychodzą na ulicę, czego nie spodziewały się, że w nowym rządzie będzie miało miejsce.
Powiem pani redaktor, że ja jako mężczyzna nie czuję się jakoś mocno fachowcem w tej dziedzinie. Dla mnie zawsze autorytetem w tej kwestii była i jest moja żona i zawsze się jej doradzam w takich tego typu głosowaniach, jak chodzi właśnie o kwestię stricte aborcji. Ja akurat mam to szczęście, że jestem w klubie, w partii politycznej, w której jak chodzi o światopogląd jest totalna dowolność. Każdy może głosować jak chce. Nie jesteśmy z tego w żaden sposób rozliczani. W kwestiach gospodarczych rzeczywiście staramy się mieć wszyscy wspólne zdanie, natomiast w kwestiach światopoglądowych każdy głosuje jak chce. Natomiast w tym konkretnym głosowaniu, mimo tego, że u nas nie było dyscypliny partyjnej, wszyscy zagłosowali za tym projektem ustawy. Też trzeba mieć na uwadze jedną rzecz, że on był tutaj kompromisem zawartym przez specjalną komisję, którą no, pan marszałek Szymon Hołownia zwołał 11 kwietnia. Tam są przedstawiciele i przedstawicielki i przedstawiciele wszystkich klubów politycznych, naszego klubu także. No i uważamy, że jak ta ustawa powstała właśnie przez kompromis przygotowany przez specjalną komisję powołaną tylko do tego, no to trzeba podejmować konkretne decyzje jedną bądź drugą stronę. Natomiast z drugiej strony nie można mieć też do końca pretensji, czy to nawet do Romana Giertycha, czy do Polskiego Stronnictwa Ludowego, bo ci ludzie nie zmienili w żaden sposób zdania. Oni od zawsze mówili to, co zrobili. To znaczy oni od początku mówili, że nie popierają tego i się na to nie zgadzają. Także Z jednej strony ja rozumiem, że rozgoryczenie niektórych osób, ale z drugiej strony też trzeba pamiętać o tym, że te osoby, one w żaden sposób nie okłamały nikogo, nie oszukały, bo one cały czas mówiły, te osoby, że będą tak głosować wcześniej. I to nie jest tak, że one zmieniły zdanie i oszukały swoich wyborców, ponieważ oni startując w wyborach powiedzieli, że mają takie, a nie inne zdania. Natomiast też
Wy nie czujecie się oszukani, bo jednak PSL poszło z wami do wyborów. Wy jesteście partią bardziej liberalną. Tu były obietnice, tu jest wspólna koalicja, tu PSL się wyłamuje, idzie bardziej w kierunku PiSu. Nie macie wrażenia, że trochę...
jeżeli chodzi o, tak jak powiedziałem, głosowania światopoglądowe, to my uważamy, że każdy ma prawo do swojego zdania, każdy reprezentuje jakąś swoją grupę wyborców, ale także reprezentuje samego siebie i też ma prawo wyrażania swojej opinii. I ja mam inne zdanie, ale też uważam, że inna osoba ma prawo mieć inne zdanie. No, od tego jest demokracja, że ta większość decyduje. Natomiast też dlatego my wychodzimy z taką koncepcją, że najlepszym rozwiązaniem by było rzeczywiście referendum. Skoro wiele osób mówi, że większość osób popiera te ustawy, nazwijmy to szeroko proaborcyjne, bo nie będziemy wchodzić tutaj w zakres te liczby, o którym tygodniu mówimy teraz, no to jeżeli większość społeczeństwa popiera te projekty, no to referendum było najlepszym rozwiązaniem, bo wtedy realnie można było to zmienić. A wiemy o tym dobrze, że nawet jeżeli ta ustawa dekryminalizacyjna o osoby, które wspierają aborcję, przeszłaby przez Sejm i Senat, no to prezydent wyraźnie powiedział, że zawetuje tą ustawę.
Roman Giertych wczoraj wystąpił z pomysłem nowego rozwiązania, nowego kompromisu aborcyjnego związanego z dekryminalizacją, żeby ściganie było do 12 tygodnia na wniosek kobiety ewentualnie, czyli z publiczno na prywatno-skargowy. Co pan myśli o tym rozwiązaniu?
Ja powtórzę to, co powiedziałem wcześniej, to znaczy po to został powołany zespół, w którym główną rolę odgrywają kobiety. Także bardzo dobre są przedstawicielki pani poseł Ewa Szymanowska i pani poseł Wioletta z naszego z klubu parlamentarnego, żeby przygotować najlepszy projekt ustawy, który będzie kompromisem tak naprawdę pomiędzy wszystkimi środowiskami partyjnymi w polskim parlamencie. Z całym szacunkiem do pana mecenasa Giertycha uważam, że jeden poseł nie jest w stanie przygotować lepszego projektu niż zespół, który zajmuje się tym od miesięcy.
Ale może powinien być projekt Giertycha włączony do prac zespołu.
Znaczy ja myślę, że kompromis, znaczy jeżeli chcemy coś zrealizować, to niestety polityka to jest sztuka kompromisu i uważam, że jeżeli rzeczywiście realnie na przykład organizacje kobiece, organizacje pozarządowe, które dzisiaj manifestują pod Warszawą, chciałyby, żeby ten projekt przeszedł, to nie powinny wyzywać i atakować tych posłów, którzy głosowali przeciw, tylko zorganizować z nimi spotkanie, rozmowę, debatę i przedstawić swoje argumenty nie na zasadzie wyzywania, wylewania farby na ich biura poselskie, tylko po prostu rozmowy, bo w taki sposób, ja myślę, że nikogo nie przekonają, tylko było polaryzację środowiska, że jesteś albo za, albo przeciw, a w środku nie ma nic, a żeby mieć większość, to trzeba przekonać tych właśnie, którzy się wahają, są niezdecydowani. I tutaj tego brakuje w tej dyskusji.
A czy kwestie światopoglądowe, właśnie dekryminalizacja aborcji, właśnie aborcja, czy związki partnerskie nie wpłynie jakoś na trwałość trzeciej drogi? Czy w ogóle może projekt trzeciej drogi już się skończył, bo też się o tym mówiło po wyborach europarlamentarnych, że więcej szkód niż pożytków.
Ja przez wiele lat byłem samorządowcem. Do polityki warszawskiej nakłonił mnie tak naprawdę Szymon Hołownia, ponieważ wskazał drogę, że pomiędzy Platformą Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością jest szansa na rozmowę. To znaczy, że nie trzeba się określać, czy się za czarnym, czy za białym, tylko że świat ma więcej kolorów szarości. Ja też uważam, że większość Polaków nie chce się określać jednoznacznie, że jestem albo po lewej, albo po prawej stronie, tylko większość ludzi chce mieć swoje zdanie, chce mieć możliwość uczestniczyć w dyskusji politycznej i jest ogromna przestrzeń i miejsce do tego, żeby było to miejsce w środku właśnie, że są kwestie, w których na przykład społeczeństwo jest bardziej po stronie powiedzmy liberalnej, a są kwestie, gdzie jest bardziej po stronie społecznej i w światopoglądowych kwestiach też różnie wygląda. To nie jest tak, że ta sama osoba, która jest na przykład liberalna, to jednocześnie światopoglądowo musi być na przykład po stronie za aborcją, tak? No i na odwrót. To często jest tak, że osoby nie muszą mieć takich samych poglądów i określać się jednoznacznie w wielu kwestiach. Dlatego jest duża przestrzeń do tego, żeby gdzieś w środku właśnie istniała partia taka bardziej chadecka, która no, są ludzie, którzy myślą podobnie jak ja i myślę, że jest duża przestrzeń, żeby istniała trzecia droga.
Ale jest jeszcze właśnie polityka, jest projekt polityczny i są jednak zbliżające się wybory. Będzie wspólny kandydat PSL i Polski 2050 w wyborach. Czy nie jest to przesądzone? Czy może jest coraz dalej od wspólnego kandydata?
Tak jak mówię, są kwestie, w których się zdecydowanie nie zgadzamy z Polskim Stronnictwem Ludowym, ale podobnie jak się często nie zgadzamy z Lewicą, czy w niektórych kwestiach się nie zgadzamy także z Platformą Obywatelską, a są kwestie, w których jesteśmy zgodni. My szukamy porozumienia, a nie tak naprawdę tego, co nas dzieli, tylko tego, co nas łączy. My, wygrywając wybory 15 października jako koalicja, tworząc koalicję, która ma rządzić Polską, ma naprawić Polskę tak naprawdę po fatalnych rządach przez wcześniejsze 8 lat, musimy się dogadywać i jeżeli w jakichś kwestiach się nie zgadzamy, a są takie kwestie, jak najbardziej, ja nie mówię, że ich nie ma, to musimy szukać właśnie kompromisów, musimy szukać drogi do naprawienia pewnych sytuacji i tak to wygląda. Tak samo w trzeciej drodze. W tematach gospodarczych na przykład myślę, że w 90% się zgadzamy. W tematach światopoglądowych podobnie, chyba w podobnej ilości się nie zgadzamy.
A w temacie prezydenta, wspólnego kandydata?
Polska 2050 na pewno wystawi kandydata na prezydenta. Oficjalna informacja się na pewno pojawi na jesień, bo jeszcze na dzisiaj no, nie ma oficjalnie potwierdzonej informacji, a może się pani domyślać, kto to może być.
Co do Polskiego Stronnictwa Ludowego, mieliśmy wspólny klub, rozmawialiśmy też o różnych kwestiach. Myślę, że dzisiaj nie ma jeszcze, nie zapadła decyzja, jak postąpi Polskie Stronnictwo Ludowe. No ale wcześniejsze deklaracje były jednoznacznie, że idziemy razem wspólnie i w tym samym kierunku. Także myślę, że żeby zbudować wspólną przyszłość, to niezbędny będzie wspólny kandydat.
No tak, ale jest jeszcze wystąpienie z weekendu ministra Kosiniaka, który mówi, że nie będzie niczyim wasalem, więc jakby taki sygnał, że się odcina, że jakby to Polskie Stronnictwo Ludowe będzie trochę z boku, będzie trochę bardziej samodzielne.
Szczerze powiedziawszy, ja też rozumiem, że Polskie Stronnictwo Ludowe szuka swojego miejsca na tej mapie politycznej Polski. Być może tą przestrzeń znalazło bardziej po prawej stronie rzeczywiście i być może to jest jakaś, te ostatnie głosowania jest jakoś ich drogą, którą sobie obrali na najbliższy czas. Ja tego nie wiem, to bardziej jest pytanie do Polskiego Stronnictwa Ludowego, ja nie jestem członkiem tej partii. Natomiast też dobrze życzę zielonym kolegom i liczę, że będziemy dobrze i czynnie współpracować. Ja mogę powiedzieć jako na przykład członek Komisji Infrastruktury, że no bardzo blisko współpracuję, bo muszę współpracować z Ministerstwem Infrastruktury, z Ministerstwem Rozwoju i liczę, a tam akurat są panowie z PSL są ministrami, także tutaj liczę na owocną współpracę, żeby można było wiele dobrych i ważnych, potrzebnych ustaw przygotować dla Polski.
Rozumiem, że kandydat Polski 2050, prawdopodobnie Szymon Hołownia, będzie znany na jesień. Co jeszcze się jesienią wydarzy?
Bardzo dużo się wydarzy jesienią. Też przede wszystkim ten pierwszy okres, ja jestem też pierwszą kadencję parlamentarzystą, jak chodzi o naszą partię, to jest specyficzna partia, bo tak naprawdę pierwszy raz startowaliśmy w wyborach parlamentarnych pod naszym szyldem i pierwszy raz wygraliśmy te wybory. Na 33 prowadziliśmy 27 zupełnie nowych posłów, którzy nigdy wcześniej nie mieli nic wspólnego z parlamentem, dlatego no nie ukrywamy, że te pierwsze miesiące to też była w jakiś sposób nauka dla nas, żeby się odnaleźć w tej nowej rzeczywistości. I ja myślę, że teraz każdy już się w jakiś sposób odnalazł. Mogliśmy te swoje doświadczenie zawodowe, życiowe, które wcześniej mieliśmy sprzed życia parlamentarnego, teraz wykorzystać. No i teraz dopiero możemy realnie przygotowywać te projekty, z którymi przyszliśmy tutaj do Sejmu i które chcemy realizować dla Polaków. I
Czyli ustawa o hejcie na przykład, o której mówiliście wczoraj.
tak, no jednym z takich tematów jest ustawa tak naprawdę do walki z anonimowym hejtem w internecie. To jest akurat projekt autorski mój i jeszcze dwóch kolegów posłów, pana Łukasza Osmalaka i Piotra Stracha. Powiem szczerze, że z tym tematem do nas się zgłosili tak naprawdę obywatele, Polacy. Wiele osób do mnie się zgłaszało z problemem, żebym im pomógł, bo są atakowani w jakiś sposób w internecie.
Udało się stworzyć taki zespół. Wcześniej rozmawialiśmy właśnie z kilkoma prawnikami zajmującymi się wcześniej taką tematyką. No i został przygotowany zarys projektu ustawy, ale nie chcieliśmy tego robić samemu, tylko zaprosiliśmy wszystkie środowiska do współpracy. Zaprosiliśmy przede wszystkim fachowców z branży IT, czyli też tych największych, tych, do których są pretensje w rzeczywistości. Czyli, no nie chcę tutaj reklamować, ale wiemy o kim mówimy, czyli tych największych graczy na rynku. Też cieszymy się, że oni przyjęli te zaproszenia i uczestniczyli w naszych pracach naszego zespołu. Oczywiście Ministerstwo Sprawiedliwości, Ministerstwo Cyfryzacji, tutaj wielka pomoc pana wiceministra Michała Gramatyki, ale też zaprosiliśmy dziennikarzy, zaprosiliśmy no, tych szeroko pojętych celebrytów, pisarzy, aktorów, też nie zawsze postrzeganych jako ci hejtowani, ale też czasami po drugiej stronie barykady. Ale zrobiliśmy to też po to, żeby wysłuchać ich opinii, to co oni sądzą, to co oni powiedzą, ale przede wszystkim zaprosiliśmy osoby, które są poszkodowane tym hejtem, które są ofiarami tych sytuacji, ale mówimy też o zwykłych mieszkańcach, zwykłych obywatelach, bo jak ktoś ma środki finansowe, to jest w stanie w jakiś sposób się wybronić kancelariami prawnymi, ale bardziej nam chodzi tutaj o małych przedsiębiorców, o młode osoby, takie, które nie wiedzą, jak mają się zachować i dzisiaj nie mają żadnych mechanizmów do obrony poza wysłaniem zgłoszenia do administratora, który czasem odpowie, czasem nie odpowie na te zgłoszenie i najczęściej zostaje to bez konsekwencji żadnych dla osób, które to robią. My mamy pomysł przede wszystkim tak zwanego ślepego pozwu.
No właśnie. Na czym polega ten ślepy pozew?
W największym uproszczeniu wygląda to tak, że jeżeli ktoś jest atakowany przez anonimowy, podkreślę to anonimową osobę w internecie, to zgłasza, pierwsze co robi, to zgłasza do osoby, do administratora tych danych informację, ale poza tym zgłasza tą informację też do sądu cywilnego. Jak zgłoszenie do sądu cywilnego, i tu jest też takie zabezpieczenie, żeby tego nie było, nie wiadomo ile jest odpłatne, tak jak każde inne zgłoszenie do sądu cywilnego. Sąd cywilny podejmuje w tym momencie decyzję, sąd, a nie ta osoba, czyli ta odpowiedzialność schodzi z osoby, która jest atakowana, na sąd, czy to rzeczywiście jest hejt, czy to nie jest hejt, czyli chodzi tutaj o dobra publiczne, czy są tutaj naruszenia dóbr publicznych. Jeżeli jest to naruszenie, no to w tym momencie osoba ma 6 miesięcy na założenie sprawy. Jeżeli to zrobi, no to zaczyna się postępowanie, administrator ma obowiązek zabezpieczenia tych danych i to tak naprawdę cały zamysł nasz polega na tym, że dzisiaj jest tak, że to po stronie poszkodowanej osoby to ona musi walczyć o to i się starać. A my chcemy to rzucić trochę na państwo, że to państwo pomoże i obroni te osoby, które nie mają jak się bronić. I to jest ta instytucja ślepego pozwu.
Nawet jeżeli ten pozew będzie odpłatny, to tak, z jednej strony nie może to być wysoka kwota, bo ludzi nie będzie stać. Z drugiej strony, jeżeli będzie w miarę niska, biorąc pod uwagę skalę hejtu w internecie, to sądy się nie zostaną zasypane tymi pozwami, czy powstaną na przykład specjalne wydziały do spraw walki z hejtem przy sądach cywilnych.
Znaczy, szczerze powiedziawszy, idziemy tutaj bardzo po drodze z Unią Europejską, bo jest dyrektywa Unii Europejskiej, która zmusza nasze państwo do wprowadzenia pewnych przepisów, Też współpracujemy z Ministrem Sprawiedliwości. Wiem, że ministerstwo teraz właśnie powołało specjalną komórkę do spraw walki z hejtem. Liczymy tutaj na bardzo owocną współpracę. Też nie ukrywamy, że nasz projekt ustawy w rzeczywistości będzie dotyczył tylko tych małych spraw, to znaczy tą ustawą nie pokonamy farmy trolli, czyli tych największych hejterów, którzy rzeczywiście pod różnymi szyldami, firmami nawet często atakują dziennikarzy, polityków, znane osoby, czy nawet wywiady państwowe często w tym uczestniczą. Tutaj świata nie zmienimy. Nam bardziej przede wszystkim zależy na zwykłych obywatelach, którzy są narażeni przez ataki sąsiadów, kolegów, koleżanki ze szkoły, z pracy, osoby atakujące po prostu no, anonimowych kont w internecie. Uważamy, że ta ustawa pomoże. No i drugi czynnik to jest prewencja. Też zakładamy, że no, ta sprawa jest w miarę nagłaśniana, jak jeszcze bardziej nagłośnimy i będzie informacja, że jeżeli ja coś takiego zrobię, to będę miał poniesione konsekwencje, to wiele osób dwa razy się zastanowi, zanim popełni takie czyny, to na pewno. No i edukacja. Współpracujemy też w tej kwestii z Ministerstwem Edukacji. Mocno jest bardzo zaangażowana pani minister Izabela Ziętka w ten projekt. Na jesień chcemy iść do średnich szkół z tym tematem też, żeby młode osoby, bo najbardziej narażone na hejt są właśnie osoby młode, około 60% osób właśnie nastolatków dzisiaj jest hejtowanych głównie przez rówieśników tak naprawdę. Zakładamy, że ta edukacja i ta prewencja może bardzo dużo też pomóc w tej kwestii i dużo dać.
A jeżeli chodzi o karanie, to będą jakieś specjalne kary za hejt, ewentualnie zróżnicowane w zależności od skutku hejtu, bo jeżeli w wyniku hejtu dojdzie na przykład do samobójstwa, próby samobójczej, to rozumiem, że na to trzeba patrzeć inaczej.
Zdecydowanie tak. Nasza ustawa dotyczy, tak jak powiedziałem, tylko sądów cywilnych i kodeksu cywilnego. Nie chcemy wchodzić tutaj w kodeks karny. W momencie, gdy dochodzi do sytuacji próby samobójczej bądź już innych spraw, no, gdzie jak jest nakłonienie na przykład, czyli to już jest kodeks karny, to są inne przepisy prawa. Tutaj jest kwestia już Ministerstwa Sprawiedliwości. Liczymy, że ta komórka, z którą też współpracujemy, też przygotuje przepisy w tym zakresie.
Panie pośle, bardzo dziękuję za rozmowę. Państwa i moim gościem był pan poseł Kamil Wnuk, Polska 2050. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani redaktor. Serdecznie dziękuję państwu. Ja tutaj dzisiaj debiutowałem, tak więc mi niezmiernie miło.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.